Drodzy słuchacze, dzisiejszy problem to kiedy potrzebujemy regenerację, a kiedy jesteśmy w stanie zrobić implant razem z regeneracją podczas jednej wizyty. I tu wszystko zależy w jakiej strefie. To nie jest prosta odpowiedź w każdym wypadku. Dobry specjalista zawsze Wam powie, że to zależy od której strefy, ponieważ inaczej będziemy postępować w przypadku super estetycznym miejscu, jakim to jest jedynka, a troszeczkę inaczej możemy postępować, kiedy mówimy o szóstce czy siódemce w odcinku bocznym, której w ogóle nie widać. I o ile w przypadku jedynki i dwójki ważne jest to, nie tylko ilość kości będziemy rozważać, żeby mieć na implant i implant był umieszczony w kości, ale również bardzo ważne jest to, aby uzyskać idealny profil wyjścia korony z dziąsła, ponieważ nie chcemy mieć wydłużonej korony w stosunku do drugiego symetrycznego zęba, tylko chcemy mieć super estetyczne rozwiązania. Przez co nie tylko analizujemy ilość i objętość kości, którą możemy umieścić implant, ale również ważne jest to, czy nie ma zapadniętego dziąsła w tej okolicy. I to wtedy powoduje, że często jest potrzebna regeneracja kości i niejednokrotnie nie jest to możliwe z implantem. Więc wtedy to dzielimy. Troszeczkę inne postępowanie, oczywiście zawsze do omówienia z pacjentem, czy pacjent godzi się na takie rozwiązanie, jest odcinek boczny z tyłu, szóstka, siódemka, gdzie wtedy w pierwszej kolejności oceniamy, czy jest wystarczająca ilość kości. Jeżeli mamy wystarczającą ilość kości, nie będzie to problemem dla długości, szerokości implantu i nie będzie to generować problemu higienicznego, bo to też jest nieakceptowalne, to możemy zawsze wykonać ciut wydłużoną koronę, ponieważ tej korony w odcinku bocznym nie widać. Tym samym jesteśmy w stanie uniknąć regeneracji kości. Coś, czego nie zrobimy w odcinku przednim, możemy zrobić w odcinku bocznym z tyłu. Oczywiście nie rozmawiamy i nie bierzemy pod uwagę tutaj aspektów higienicznych, które są bezdyskusyjne i zawsze w każdym miejscu aspekt higieniczny rozwiązany i ilość kości wokół implantu, która jest niezbędna, również musi być odpowiednia. Ilość kości niezbędna wokół implantu to jest po 2 mm wokół tej ścianki implantu. I to jest ta ilość kości, którą potrzebujemy. Często pacjenci przychodzą do mnie i pytają się, czy potrzebuję regeneracji, czy potrzebuję tej odbudowy kości. Implant tkwi w kości. Implant potrzebuje odpowiedniej kości wokół siebie, żeby on był długoterminowo stabilny. Żebyśmy mogli ten implant powiedzieć, że będzie pacjentowi funkcjonował przez kolejne 10, 15, 20 lat, a nie za 5 lat będzie problem.
Więc to jest trochę jak z budową domu. Jeżeli zrobimy porządny fundament, jeżeli zrobimy porządną podstawę, to to, co będzie powyżej, będzie się długie lata dobrze trzymać i nie będzie wymagać remontu. I tak samo jest z implantem. Jeżeli zrobimy mu dobrą podbudowę, będzie miał implant dużo kości wokół siebie, to też nie będzie wymagał remontu i naprawy w krótkim okresie czasu. Także, drodzy pacjenci, regeneracja kości nie zawsze jest potrzebna i w wielu wypadkach jej tak naprawdę unikamy, zgodnie z założeniem, że najlepszą regeneracją kości jest brak regeneracji kości. Niemniej jednak, jeżeli mamy deficyt kostny, należy tą kość odbudować, nie bójcie się tego zabiegu. W dzisiejszych czasach u doświadczonych specjalistów jesteśmy w stanie to bardzo prosto i przewidywalnie wykonać. Jaki jest mój ulubiony najbardziej zabieg? Podniesienie dna zatoki szczękowej. A dlaczego? Ponieważ jest to najprostsza i najbardziej przewidywalna regeneracja kości u pacjenta. Lubię te zabiegi, ponieważ są w moim przekonaniu prostymi zabiegami, a jednocześnie umożliwiającymi prostą odbudowę kości i umożliwiającymi uzupełnienie braków uzębienia w bocznym odcinku szczęki. Także to jest jeden z moich ulubionych zabiegów i myślę, że mogę powiedzieć, że tych zabiegów bardzo dużo wykonałem, bo już zbliżamy się do ilości 2000 zabiegów metodą otwartą, nie licząc metody zamkniętej. Także trochę tych zabiegów zrobiliśmy.